Witam Państwa bardzo serdecznie. Ostatnio nad naszą gminą przeszła burza. Była taka dosyć gwałtowna burza poprzedzona y, mocnym wiatrem. Zrobiłem dla Państwa reportaż, y, co tam się na terenie naszej gminy wydarzyło, a dzisiaj zupełnie coś innego chciałbym Państwu zaprezentować. Otóż sytuacja wygląda tak, że kiedy ta burza nastąpiła, to chciałem też zrobić kilka fotografii, kilka zdjęć, kilka ujęć filmowych błyskawic, bo to mnie bardzo zawsze intrygowało, zaciekawiają mnie te wyładowania elektryczne. Są one dla mnie ciekawym zjawiskiem. Chciałem to zobaczyć w zwolnionym tempie, jak to wygląda. I co się okazało? No to, co się okazało, to chcę Państwu właśnie zaprezentować na filmie. Tylko co w tym filmie będzie takiego ciekawego? Otóż nie same błyskawice, nie same te rozbłyski, choć one są bardzo również ciekawe. Ale chcę Państwa uwagę zwrócić na coś, czego ja nigdy nie zauważyłem, dopóki nie zacząłem e, filmować ostatnim razem właśnie zjawiska burzy. Otóż kiedy będziecie Państwo widzieli te ciemne fragmenty ekranu, kiedy ja filmuję, bo to wszystko się rozgrywało w nocy, to jest godzina około dwudziestej trzeciej, więc jest ciemno, latarnie na drodze nie świecą, okna w domach nie świecą, ponieważ e, nie było prądu, nastąpiła awaria w wyniku tej burzy. Ale kiedy Państwo będziecie wpatrywać się w te ciemne fragmenty ekranu, to zwróćcie uwagę na takie błądzące, świetliste smugi. Te smugi to są błądzące ładunki elektryczne, które błądziły przed samą kamerą. Nie wiem, czy Państwo zwrócicie dobrze uwagę, ale tam jest taki jeden, yy, taki jeden, no nawet nie rozbłysk, bo tak to trudno powiedzieć, taki ślad yy, jasny, spływający sobie na drzewko, potem z drzewka na ziemię, a potem odbijający się znowu od ziemi na inne miejsce ziemi, kostki brukowej, yy, mówiąc konkretnie. Odległość yy, ode mnie do Poloneza wynosiła, który będzie widoczny na filmie, wynosiła około trzech metrów, a to skoczyło między mną a Polonezem, czyli jakieś półtorej metra ode mnie. Zobaczycie też Państwo ujęcia, gdzie jest jasno jak w dzień, bo błyski, które były od burzy, działały jak lampa błyskowa i można zobaczyć, jakie jest różnorodne natężenie światła błyskawicy, że uderzenie piorunu to jest trzykrotne albo czterokrotne wyładowanie, że ściemnia, najpierw się rozjaśnia, potem się ściemnia, znowu rozjaśnia, ściemnia, rozjaśnia, ściemnia i rozjaśnia. To jest bardzo ciekawe zjawisko. Dla wszystkich pasjonatów, którzy interesują się zjawiskami fizycznymi, na pewno będzie to fajna przygoda zobaczyć to, co się dzieje w ułamkach sekund, bo to jest liczone, jedna klatka na filmie to jest cztery setne sekundy. Rozbłysk, błyskawica rozgrywa się na przestrzeni pięciu klatek, czterech klatek, siedmiu klatek, to jest różnie, ale to jest bardzo krótki czas, to jest mignięcie naszego oka i to, co my tak naprawdę widzimy, to jest tylko cząstka tego, co naprawdę w czasie wyładowania się dzieje. I zrobiłem dla Państwa takie podwójne zwolnienie, ponieważ program nie pozwolił mi yy, zwolnić więcej niż, jeśli się nie mylę, około sześćdziesiąt procent. To ja zrobiłem zwolnienie zwolnienia, zrenderowałem film i go jeszcze raz zwolniłem. Także macie Państwo możliwość zobaczyć to, co dzieje się w ułamkach sekundy, rozciągnięte do czterech sekund, do pięciu sekund. Ciekawe zjawisko. Życzę Państwu miłego oglądania. Zafascynujcie się Państwo tym, co się w czasie burzy dzieje. A ja obiecuję, że kiedy będzie następna burza, oby nie była ona trudna dla naszej gminy, ale kiedy będzie następna burza, to mam już takie upatrzone miejsce w naszej gminie, że nagram piękne wyładowania elektryczne i wtedy zrobię film z prawdziwego zdarzenia o wyładowaniach elektrycznych.